Witam moich drogich uczniów. Dzisiaj zrobimy sobie zajęcia <clears throat> z tabel przestawnych. Na maila, znaczy na Librusa wyślę Wam taki plik. Jednak chciałbym, żebyście inaczej to trochę zrobili. Więc ja zastosowałem trzynastu sprzedawców, trzy miesiące i trzy oddziały. Oddział Gdańsk, Pruszcz, Kartuzy. Sprzedawców sobie wybrałem tam dowolnie. Wy wybierzcie sobie kolegów i koleżanki z klasy i skopiujcie to, tak? Jeśli chodzi o sprzedaż, to mogą być dowolne cyfry, nie musicie tu szczególnie się rozwodzić nad tym, ale przy formatowaniu trzeba zaznaczyć komórki walutowe i zero miejsc po przecinku, żeby nie zaciemniały nam sytuacji. I my dzisiaj, ja to sformatowałem jako tabelę zwykłą, tutaj w wstawianiu tabela i sformatowałem to jako taką, a nie inną tabelę. My dzisiaj poznamy wstawianie tabel przestawnych, więc ja znowu zaznaczę całość mojej tabeli. Tabelę przestawną, wybieram nowy arkusz i wstawiam i tutaj są pola tabeli przestawnej. Sprzedaż biorę do wartości, sprzedawców do etykiet wierszy, oddziały do etykiet kolumn i miesiąc do filtra raportu. I teraz zobaczcie, możemy przeprowadzić sobie analizę. Na przykład z kwietnia przeprowadzimy analizę dla oddziału tylko Kartuzy, tak? I widać, że w Kartuzach w kwietniu Jacek i Placek mieli sprzedaż na poziomie pięciu milionów, bardzo ładnie, przepięknie, ale zobaczcie, to dalej jeszcze nie jest tak super czytelne. Zobaczymy jak w maju. W maju również tu Jacek i Placek przodują, widać, że to liderzy naszej firmy, ale jeszcze jednym narzędziem jest, przejdę do arkusza, gdzie mam zwykłą tabelę i wstawię tym razem nie tabelę przestawną, ale wykres przestawny, tak? Więc znowu zaznaczam te dane, wstawiam w nowym, w nowym arkuszu i znowu sprzedaż biorę do wartości, sprzedawców do pola osi, oddziały do pola legend i miesiąc do filtra raportu. I zobaczcie, wstawiły mi się dwie rzeczy od razu, tak? Tu jest okienko filtru wykresu przestawnego, gdzie możemy sobie wybierać na przykład miesiąc, my tylko kwiecień weźmiemy i zanalizujemy sprzedaż z kwietnia, gdzie również Jacek i Placek są wybitnymi liderami, ale obok, zobaczcie, mamy tabelę przestawną naszą, czyli wstawiło nam się od razu jakby podwójne narzędzie, tak? Tabela przestawna i wykres przestawny. I tu możemy na przykład sprzedawców, tylko niektórych sobie zanalizować, których tam chcemy.
Ok, zobaczcie tutaj e, tylko paru sprzedawców zanalizowałem. No widać, że większość się obija jednak w firmie, nie sprzedają nic. I tą samą analizę można przeprowadzić na e, wykresie przestawnym. Tak zrobioną pracę prześlijcie do mnie na maila na adres ursocin małpa gmail kropka com z zaznaczeniem szkoły, klasy, imienia i nazwiska. Tak? Dziękuję bardzo, życzę sukcesów i mam nadzieję, że spotkamy się w miarę szybko w szkole na zajęciach. Wszystkiego dobrego Wam życzę.